Dziękujemy za wszystko, co dla G K S-u Katowice zrobiłeś i dziękujemy Ci za to, że jesteś z nami do teraz.
Jeszcze chcę popracować trochę, no.
I to jest to kolejni pięćdziesiąt lat z G K S-em Katowice. Dziękujemy Ci bardzo.
To jest marcypan, wiesz?
Dobra.
Marcypan.
O Jezus, Jezus.
Uważaj, żeby coś z tortu nie wyskoczyło, bo takie jest.
A to jest, to jest do jedzenia?
A, wszystko.
No, Jezus.
Dziewiątka zastrzeżono.
No.
Widać, że mam dużo przyjaciół. Widać, że mam dużo przyjaciół, telefon się nie, u, nie urywa, także sympatycznie.
Na Bukowej przewinęło się dzisiaj, pokazało się bardzo wielu znajomych, przede wszystkim Jana Furtoka, także jest wyjątkową osobą, tak samo jak dla nas tutaj w klubie, tak samo dla, dla, dla ludzi z nim związanych. Jan Furtok ma dzisiaj, ma dzisiaj co robić, naprawdę bardzo pracowity dzień.
Na dwie zmiany powiedziałem.
Dzisiaj tak myśląc o tym wszystkim, to wszystko za szybko leciało, i, ale myślę, że, że fajne. Że fajne życie miałem. Do, do pięćdziesiątki zobaczymy, jak po pięćdziesiątce. No, czasy się trochę zmieniły, nie, nie ukrywam. No ale myśmy też mieli fajne czasy i w każdym razie, jeżeli chodzi o moją osobę, to niczego nie żałuję, co zrobiłem.
Co ode mnie, kurwa.